Siemaneczko, dzisiaj będzie dzień z życia mechanika, czyli jeszcze troszeczkę inna seria. Pokażę wam, ile pracy tak naprawdę trzeba włożyć, żeby naprawić prostą awarię. No, może nie taką prostą, ale zrobimy fajną, bo pełną diagnostykę nietuzinkowego auta, pewną Lancię Deltę. To takie rzadko spotykane auto, fajna diagnoza, ponieważ jechał pan, nagle coś szarpnęło i zgasło auto i już nie chce odpalić. Zrobimy pełną diagnostykę y, komputerową, pokażę wam, y, jak diagnozować wtryski benzynowe, instalacje gazowe i tak dalej. Mam nadzieję, że będzie ciekawe. Siemaneczko. Lancia Delta jeden cztery turbo rzuciła palenie i nie pali. Obroty widzi, masę powietrza widzi, przepustnicę widzi, czas wtrysku widzi. Zobaczymy, czy uda się B R C uruchomić na gazie. Po prostu awaryjnie. Stak bez problemu. Ok, do tego potrzeba jest dwóch rąk, więc posadzę was gdzieś o, o tutaj, bo trzeba tak, teoretycznie trzymać ten przycisk i łączyć zapłon, poczekać pięć sekund, mają się otworzyć zawory i ma uruchomić się gaz. No dobra, próbujemy. Dobra, zrobimy inaczej. Trzymamy. Kurwa. Szczerze powiem wam, ta stacyjka w tym samochodzie jest tak głupia. Chyba nie ma gazu. Po prostu. Dobra, szkoda nam kręcić tego rozrusznika. Ech, czyli trzeba lecieć standardową metodą. Sprawdzimy, czy w ogóle jest paliwo. No, żeby to się paliwo nie lało, tak. E, tu jest zasilanie. To jest powrót do kotła. Tu jest powrót z listwy wtryskowej. Tam jest zawór regulacji do niego podłączony z podciśnieniem. Zawór regulacji ciśnienia paliwa. Czyli powrotem tak nasze paliwo powinno wracać tutaj. Po zaworze już regulacji. Wtedy będziemy wiedzieli, że ciśnienie na pompie, dwa, dwie pieczenie na jednym ogniu, że ciśnienie na pompie już jest duże, wysokie, czyli już zrzuca regulatorem, czyli jest odpowiednie. No i oczywiście, czy pompuje nam paliwo. I teraz możemy zrobić to na kilka sposobów. Pierwszy sposób to jest po prostu kręcić rozrusznikiem, a drugi sposób to jest na przykład e, zewrzeć przekaźnik pompy paliwa. Trzeci powód, po, sposób to jest komputer i po prostu wykonać test pompy paliwa, co właśnie teraz zrobimy. Mamy tak, warunki kontroli są spełnione.
Opróżniamy zbiornik paliwa. Ok, uruchomimy sobie to i pyk. <laughs> No i to jest wszystko. Pompa pyknęła, przekaźnik się załączył, no ale nie pompuje. Hmm. Ok, w związku z tym, że na powrocie nie mamy nic, odpiąłem teraz zasilanie główne. Wyjąłem sobie też przekaźnik tej pompy paliwa, żeby już tam już komputerem się nie partolić z tym. Zmierzyłem też pobór tej pompy, no to jest około osiem amper. Tu sobie zamontujemy igły. No tutaj to nie będziemy. Tutaj mam zasilanie pompy. Jak je zewrę razem, chodzi pompa. Czyli zwieramy i zobaczymy, czy pompuje cokolwiek. No, jak widać nic. No i teraz dwie opcje. Albo nie ma paliwa, albo pompa po prostu się zablokowała. Jak myślicie? Jedziemy po paliwo? Czy wyjemy zbiornik? Taniej jest pojechać, kupić z dziesięć litrów paliwa, tak? Podniosłem ją na chwilę, żeby zobaczyć, czy nie ma filtra paliwa. Nie spotkałem się, żeby się tak zapchał filtr paliwa, żeby całkowicie nie przepuszczał. Zawsze jakieś tam krople leciały. Tutaj jest kompletne zero, ale nie ma filtra paliwa. Trzeba zwalić kocioł, bo inaczej tam się nie da dostać, bo ona ma te kanapy przesuwne, to wszystko, żeby się dostać do tej pompy, więc trzeba by zwalić kocioł. Ale zanim to zrobimy, to jednak pojadę na stację i zatankuję te dziesięć litrów i wlejemy do kotła, żeby sprawdzić. Jeżeli to nie pomoże, to to jest pewniak stuprocentowy, że uszkodziła się pompa. Uruchamia się, słychać ją, że pracuje, ale nie pompuje. Albo zapchało się sitko w zbiorniku. Ale zawsze jakaś kropla by poleciała, to nawet kropli nie ma. Paliwo jest, wsiadamy do niezawodnego sprzętu. Pamiętajcie, nie odpalajcie ze sprzęgłem jak możecie. O, to wam przedłuży życie silnika. Ten zawsze pali, prawie zawsze. Ale też wymieniałem pompę paliwa. Tylko że tutaj wymiana pompy paliwa to tylko podnoszę tylną kanapę. Ile? dziesięć minut, pompa wymieniona, jadę dalej. A tej Lancii to widzę, że trzeba będzie chyba zwalić kocioł. Trzymajcie kciuki, jadę po wachę. No i dobra. Mamy B P, może być. dziewięć pięć czy dziewięć osiem zalać? dziewięć osiem będzie bezpieczniej, bo nie wiem, jaką klient tankuje. Czy dziewięćdziesiąt pięć, jak tankuje dziewięćdziesiąt osiem.
Dlatego bezpiecznie zalejemy E pięć dziewięćdziesiąt osiem, pięć litrów. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki, mówię wam. Okej, zalane. Wracamy teraz do bazy. I <laughs> trzymajcie kciuki jeszcze raz. Kurde, zapach benzyny. Kto z was lubi zapach benzyny, a kto nie lubi? Wiem, że są ludzie, którzy nie lubią wręcz zapachu benzyny, brzydzą się, a są tacy, że mogą ją wąchać non-stop. Pamiętam, jak mały byłem, jak mój tata mojego taty miał syrenkę. I taki charakterystyczny był zapach tej syrenki, z te, tych spalin z tego auta. Niezapomniane, coś niezapomnianego. Kurde, mogłem pojechać w prawo. Dobra, nieważne. Jadę. Okej, całe sześć litrów zalane. Zobaczymy, czy wskazówka się w ogóle podniesie. Czy będzie próbowała się podnieść. Wtedy była taka już prawie rezerwa. O. Podniosła się, ale zobaczcie. I teraz się zapaliła rezerwa. A zobaczcie. E, ciekawe. Hmm. I rezerwa się świeci. Ech, kurna, dziwne to jest. No to powiem wam, że tak jak myślałem, nic to nie dało. Nadal nie leci. Nawet widać, że iskierka się pojawia. Pompa naprawdę ciągnie, pali ten. Uruchamia się. Kurde. Dobra, nieważne. Ważne, że działa to. O, może tak, o. O, widzicie? Lecą iskry, o. Pompa się uruchamia, nawet ją słychać, a, a nie pompuje. No i co? Trzeba zwalić kocioł, zobaczyć, co tam się stało, bo w pompie są jeszcze takie wężyki. Wam tutaj zademonstruję. Na przykładzie tej pompy. Bo tu mamy zasilanie, tu mamy powrót i tak. Tu mamy powrót, a tu mamy zasilanie. I jeżeli ten wężyk z jakiegoś powodu pęknie, spadnie z pompy, o, tu wystrzeli albo tam, no to wtedy pompa będzie działać, ale będzie pompować paliwo z powrotem do zbiornika. Nie będzie tutaj nam wylatywało. Może tak się zepsuło, może ktoś tam już kiedyś był, może zamiast takiego plastikowego, specjalnego węża założył taki gumowy, który sparciał. Ciężko mi powiedzieć, dlatego nie pozostaje mi nic innego jak samochód w górę i kocioł w dół. Jedna z tych robót zaraz za sprzęgłem, których bardzo nie lubię. I na jakim jesteśmy etapie? Jesteśmy na etapie demontażu zbiornika paliwa. Już zdemontowałem sobie linkę hamulcową, hamulca ręcznego. To już zluzowałem. Tam, tutaj mamy śruby od kotła. A jest na takich pasach zamontowanych metalowych. Tu jest druga śruba.
Znaczy trzecia, czwarta. W tej chwili odłączam przewody paliwowe. Są takie jednorazowe zapinki, ja ich nienawidzę. Dlatego pójdzie Dremel. Tutaj trochę wachy poleciało, ale mam nadzieję, że się nie zapali. I trzymajcie kciuki. Jak pierdyknie, to tylko wióry pójdą ze mną zostaną. No i co? I musimy ten kocioł, bo zobaczcie, jest tutaj nad belką. Musimy go wycofać. Wycofać, dać w dół i wyjąć, bo musi przejść nam. Tu wydech przeszkadza. Wydechu nie da się rozkręcić. Nawet go nie dotykam, po prostu nie dotykam, bo trzeba będzie wszystko robić. Jeszcze wydech nawet cały robić. Także minimalizujemy koszta, działamy z tymi opaskami i za chwilę może wyjedzie ten kocioł. Przeciąłem, żyje, nie wybuchło. O, są takie jednorazowe zapinki. Później się je uzupełni, ale chciałem wam pokazać. O, tak tutaj zagniatane. I to jest przez jakąś tam maszynkę zagniecione. Tu jest wymiar jej, coś tam jest, o. siedemnaście dwadzieścia pięć, jakaś wisa. Także teraz te rury zdejmuję, to jest nalewowa i odpowietrzająca w czasie nalewania paliwa i, i, i ściągamy to. Kocioł wyjęty, pompa wyjęta. Powiem wam, że tam jest wizjer. Trzeba wymontować całą kanapę, cały tył. Jest wizjer, ale nie odkręciłbym tego tam na miejscu. Kluczem nie poszło. Wzięliśmy na dwa młoty. Młotek, yy, śrubokręt i Łukasz gdzieś też rzucił swój, o, drugi młotek i przecinak. I prawie żeśmy, kurde, połamali to, żeby to odkręcić. O ten element. Ledwo wytrzymał. Także tyle tutaj piachu się nawaliło, że nie, nie szło tego odkręcić, ale nieważne. Także jakbyście mieli kiedyś taką lancię, to możecie ściągać z tyłu kanapę i kurna, wszystko się ciągnie. I tutaj jest taki wizjer. Czy się nim wyjmie, to już wasza sprawa. Pompę podłączyłem na krótko i posłuchajcie, co teraz z nią jest, mimo że tutaj mam włącznik do niej. Ona próbuje ruszyć i jest zablokowana. Dlatego było słychać dźwięk w zbiorniku puk, że ona niby rusza, ale nie pompuje. O. Także hi, oszukista. O. Pompa oszukista, ile ona strzałów dostała. A może by ją tak teraz młoteczkiem delikatnie potraktował.
Oczywiście cały kosz idzie nowy, także yy, nie martwcie się, że ja tutaj coś połamię. Ale niech dostanie parę strzałów. Ciekawe, czy się teraz uruchomi. Nie. To samo. Stoi. Nie obraca się. Także pumpen kaputen, jak to się mówi. Ale powiem wam, że tak mnie zmyliła, bo dawała normalny dźwięk pompy. Pyk! No i chodzi, co nie? Hmm. No cóż, no dobra, wymienimy pompę. Powinno być dobrze. Ale ciekawi mnie, bo już to rozebrałem, zobaczcie, tu jest taki kosz. To tam tłumaczyłem, tam jakiś syf jest. Tu jest sitko. To jest jedyny filtr paliwa, który posiada ten samochód. Tutaj się syf zbiera. Tu jest sama pompa elektryczna. Ona pcha tutaj do jakiegoś akumulatora ciśnienia. I tędy idzie nam do silnika, a to jest powrót, który po prostu spływa sobie swobodnie na dół do kosza. Ale co tą pompę zablokowało? Zaraz zdejmiemy to sitko, dostaniemy się do, do pompy, zobaczymy do jej wirnika. Jak się uda. I zobaczcie, tu jest wirnik naszej pompy. O, widzicie? Tu kilka. Widać łopatek tego wirnika. Szukam, szukam, gdzieś śrubokręcik położyłem. O. I teraz sobie spróbujemy ją przesunąć. No, zablokowała się. W tą stronę kawałek idzie. To ja pękłem to. Ale stoi. Czyli obraca się tam może z trzy cztery milimetry. Może o tyle. I tu już staje. To jest plastikowe, więc to bardzo łatwo pęka, bo to taki gównolit już po jakimś czasie jest. Korci mnie, żeby tą pompę w ogóle rozebrać, ale ona jest tak tutaj mocno zgrzana, znaczy zgrzana, zgnieciona tutaj w wielu miejscach, że już chyba mi się nawet nie chce, <laughs> co się jej stało. Dobra, zamawiam drugą i, znaczy zamówione już jest, boss zamówił drugą, czekam i wymienimy, będzie śmigać. Okej, <laughs> okay. Jak tu się wyłącza, mamy teraz dodatkowy inny samochód marki.
Kieruj się na północ. Następnie zawróć.
Hmm. Czyli mamy jechać na północ, następnie zawrócić. Okej. Dobra, mamy insignie, które są trzaski spod maski i podczas hamowania takie stuki przechodzące w puki. Nie za każdym razem, tylko raz na jakiś czas. Jak to się wyłącza to? O. Tylko raz na jakiś czas i mm, nikt tego nie może zdiagnozować. Także będzie też ciekawa diagnoza, może szybka. Jedziemy akurat tym samochodem, klient kazał jeździć, żeby zaobserwować, bo nie za każdym razem to stuka, a nawet mówi, że dosyć rzadko.
Więc musimy już chwilę przejechać. sto trzydzieści jeden tysięcy kilometrów ma już nalotu ta Insignia. My lecimy do Intercarsu w Markach, bo... O, ha, ubrudziłem się. No. Do Intercarsu w Markach, ponieważ tam będzie dostępna ta pompa, muszę ją odebrać osobiście, bo wrzucą mi ją na ostatnie kółko, a ostatnie kółko do nas przyjeżdża około godziny osiemnastej, a o osiemnastej mamy już zamknięte. Także lecimy. Dobra, okej, mamy pompę. Jest, niby wygląda identycznie. Także ja startuję, jadę do montować, wrzucamy kocioł i mam nadzieję, że będzie jeździć. A jedziemy Insignią, powiem wam szczerze, może i z wyglądu ten samochód się komuś podobać, ale mi się nimi nieprzyjemnie jeździ. Naprawdę, nieprzyjemnie. Nie pasuje mi ten samochód, po prostu nie pasuje, ale są ludzie, którym bardzo pasuje ten samochód. Tu te radary, to wszystko, to piszczy, kurna. Dojeżdżam do Warszawie, bo przez Warszawę jadę, to do... do wiecie, tu jakieś te, te się pojawiają, tu piszka, kurna, tu... Te... Nie, nie. Stanowczo tej durnej elektronice mówimy nie. Jedyna rzecz, która tak naprawdę jest fajna, nie wiem, czy w tej Insignii to jest, w Volkswagenach jest, że jak się podjeżdża do tyłu i nie zauważymy przeszkody i czujniki ją wykryją, że już jest za blisko, to automatycznie zaciąga hamulec i się samochód zatrzymuje. I powiem wam szczerze, yy, u mojej mamy w Volkswagenie, bo niestety sobie kupiłem Volkswagena, nieważne, yy, uratowało to już yy, mi nawet tyłek, cofając, bo zamknęła się automatyczna brama. I po prostu cofałem, nie patrzyłem sobie, nie wiem, gdzie ja, o czym ja myślałem, o, o niebieskich migdałach po prostu. I nagle samochód stanął. Patrzę w tył, brama zamknięta. Okidoki! Zbiornik, jak widzicie, siedzi. Wszystko pomontowane z powrotem, przewody zamontowane, linki od e, ręcznego zamontowane. Teraz i opuścimy samochód, połączymy sobie tam przewody paliwowe. Tutaj mamy naszą pompę paliwa, plus minus, jak ją połączę, to powinno już nam lecieć paliwo. Także opuszczamy i za chwilę widzimy się pod maską. To co, sprawdzimy tak na krótko, czy nasza nowa pompa pompuje? Może działa. A raz. Działa. Pompuje. Oczywiście to chwilę potrwa, bo musi sobie kosz napełnić na powrocie. Jest ok. A jak już jesteśmy na tym etapie, podłączymy sobie tutaj. Podłączyłem główne zasilanie do naszej listwy. O, paliwowej. Tam jest regulator ciśnienia. I to jest powrót, który już ma utrzymać nam ciśnienie na listwie. Zobaczymy, czy pompa jest w stanie przebić regulator, czyli ma poprawne ciśnienie.
Przebija. To jest czyste, za chwilę wleję klientowi z powrotem, bo ja tego nie potrzebuję. Przebija, czyli ma wystarczające ciśnienie, żeby zasilić nam nasze wtryskiwacze odpowiednim ciśnieniem, bo tutaj regulator na listwie reguluje ciśnienie paliwa. Czyli jeżeli pompa przebija go, czyli znaczy, że buduje wyższe ciśnienie niż jest wymagane na listwie i wtedy regulator upuszcza z powrotem do zbiornika to ciśnienie. I wtedy wiadomo, że pompa jest sprawna, bo więcej, ona musi mieć większy wydatek, bo pamiętajcie o tym, że przy bucz w podłogę, jak wciśniecie gaz w podłogę, no to te wtryski się otwierają i one tak szybko, że te ciśnienie momentalnie schodzi z listwy i ona musi nadrobić to ciśnienie i cały czas jeszcze przelewem przepuszczać. Także to takie, wiecie, <laughs> no sporo litrów idzie. Ok, na razie tutaj na sztukę jeszcze nie spiąłem tych opaseczek. Zaraz je zepniemy, wyjmiemy nasze e, <laughs> przewody, podłączymy przekaźnik, ten co ma być prawidłowy. Właś, kurde, nie widzę. Ślepy jestem, ślepa. Wiecie, włosów nie ma. Zapach nie swój. Stare lata. No, dobra. To niech sobie tutaj leży. Tu jest, to jest, przewody podpięte, powrót też podpięty. To co? Trzymajcie kciuki. Pyk. Dzień dobry! O, obudziły się zegary. <laughs> Wszystkie błędy tego świata. Check engine oczywiście, ale to spokojnie. Sobie pokasujemy te błędy. Najważniejsze jest to, że już mamy problem z głowy i odpala. Dodamy gazu. Działa. Jest, jest dobrze. Powiem wam, że jest dobrze. Nie wiem, czy się świecił check wcześniej, czy nie. Nie mam pojęcia. Klient nic takiego nie mówił, ja też się nie pytałem. Po prostu przyjechał nieodpalający. Zobaczymy, jakie mamy błędy. Tak na szybko. W naszym komputerku. Dobra, cofniemy tu. Wyjdziemy, wejdziemy. Klikniemy. Zobaczymy, co nam spowodowało błąd. Jak myślicie? Czy jakiś wtrysk? Czy sonda? Czy może po prostu... No nie no, ciśnienia paliwa przecież nie mamy pomiaru ciśnienia paliwa, to nie diesel. Elektryczna pompa paliwa, wartość max przekroczona, ok. Zabezpieczenia odcięcia dopływu paliwa, wartość minimalna. No dobra, to jest awaria przekaźnika po prostu pompy paliwa. Także usuwamy błędy, zaraz odpalimy jeszcze raz i powinno być git. Także, dobra. Nawet ciapnę na chwilę drzwiami, żeby się nic nie świeciło.
I robimy próbny rozruch. A, nienawidzę tych stacyjek. Dobra. Akumulator już taki słabawy, słabawy. No, poszła. No, trzeba... Akumulator jest dętka po prostu, trup. No, także żadnych błędów nie ma, czek się nie świeci. O, wspomaganie City, super sprawa. Będzie żyć. Można było zacząć diagnozę od razu od pompy paliwa, no ale skąd miałem wiedzieć? To jest najrzadziej psujący się element tak naprawdę w samochodzie. To, nie wiem, mógł przyjechać na wypadanie zapłonów i zacząłbym, nie wiem, od cewki, a się okazałoby, że na przykład zawór jest wypalony. Tak? No to, to na dwoje babka wróżyła. Czasami się trafi, jest fart, a czasami trzeba przejść całą diagnozę od standardowych usterek do najmniej oczywistych usterek. A czasami jest to po prostu jakiś kabelek mógł być w instalacji uszkodzony, przekaźnik mógł być wypalony, w komputerze mógł być problem, woda mogła się znaleźć, komputer gazowy, widzieliście, to mnóstwo było rzeczy, ale przy okazji fajny odcinek, bo żeście sobie zobaczyli, jak to wygląda o taki dzień z życia mechanika od kuchni. Dzień, no jakiś czas, no. Po prostu diagnoza zrobiona, czy trzeba było pojechać, tam trzeba było pojechać, co trzeba było zrobić, tam to zrobić. Tak dzisiaj spędziliście ze mną dzień. Także trzymajcie się cieplutko. Cześć.